Witam serdecznie. Chciałabym dzisiaj pokazać, jak wykonać sweterek rozpinany dla niemowlaka na rozmiar siedemdziesiąt cztery z warkoczami, kapturem, który wykonywany będzie w całości, bez szwów. Czyli nie ma żadnego szycia, wszystko jest, warkocz, warkocze są na, na przodzie, też są na rękawach i na kapturze. Tył jest wykonany gładkim ściegiem jerseyowym i kaptur górę tak samo. Ale może zaczynamy od, od początku. Tak pomyślałam sobie, że zrobię taki sweterek po tym nagraniu, jak, jak, jak wykonałam spodnie czy sukienkę dla niemowlaka. O, już zaraz pokażę. To są te spodnie, które już jest nagranie tego, jak wykonać takie rampersy, czy, czy, czy bardzo fajne, jedno rozciągliwe i do tego też jest taka sama, też jest tylko na rozmiar siedemdziesiąt cztery sukienka. O, i dzisiaj będę wykonywać sweterek na siedemdziesiąt cztery rozmiar. Te spodenki i ten sweterek jest na rozmiar sześćdziesiąt osiem, a ja podam dzisiaj wymiary dla sweterka na siedemdziesiąt cztery. Jeśli ktoś chce na większy rozmiar lub mniejszy, po prostu odejmuje od długości czy, czy całego sweterka, czy kaptura, czy rękawa dwa centymetry i ba, albo większy, mniejszy rozmiar odejmując, albo dodając dwa centymetry większy o jeden rozmiar. I tak będziemy wykonywać w całości ten sweterek, zaczynając od góry. Tu jeszcze mam żywe oczka połączone, ale i dzisiaj pokażę już, jak w całości zrobić ten kaptur razem. Później przejdziemy na reglan, czyli podzielimy na przód, tył i rękawy, i przód i tył wykonywany w całości do końca. Tu jeszcze mam taki schemat wymiarów, jak to ma wyglądać w, w liczbach, czyli to jest na rozmiar siedemdziesiąt cztery, czyli sześć dziewięć miesięcy, na drutach numer cztery i pół, Ja będę wykonywała na osiemdziesiąt oczek naokoło, ale czterdzieści podwójnych takich tego mojego magicznego podwójnego narzucania oczek, które za chwilę pokażę. Rozmiar ma być tego kaptura do góry, czyli w tym momencie ma mieć dwadzieścia centymetrów. O, ale razem tutaj, razem z plisą. Także jeśli ktoś będzie się trzymał tego, że albo jeśli ktoś chce wykonać plisę od razu, bez tego poprzecznego dorabiania tej plisy później z tych oczek, które tu, tu są, to może dołożyć do tego jeszcze po sześć oczek z jednej i z drugiej strony i będzie miał już w ogóle w całości ten sweterek, bez dorabiania tej, tej plisy z tych oczek, które nam później na końcu zostaną. Ja tak już wykonałam spodnie, to żeby była kontynuacja tego sweterka, to zrobiłam prawo, lewe te ściągacze i dół, i rękawy, i też tutaj na te guziki. I jak to zrobić? Zaczynamy, o, włóczka będzie taka jasna, beżowa, tweedowa. Ja zaczynam wykonywać od podwójnego narzucenia oczek. To jest, ja już tu mam narzucone trzydzieści trzy razy dwa, to mam sześćdziesiąt sześć oczek. To jest taki ten magiczny, podwójny sposób narzucania, gdzie wykonujemy z jednej i z drugiej strony pracy. Czyli górny drut, dolna nitka, dolny drut, górna nitka, górny drut, dolna nitka, dolny drut, górna nitka. I tak na zmianę. I wy, będziemy, wykonujemy czterdzieści oczek na jednym i czterdzieści oczek na drugim drucie. I dlatego otrzymujemy osiemdziesiąt. Mm, dlatego, że czterdzieści razy dwa osiemdziesiąt i to będzie ta nasza góra tego, tego kaptura, który będzie, będziemy później pracować na bokach. I ja pokażę też, jak to ma być wykonane. O, czterdzieści oczek, góra i dół. O. I teraz przerabiając, odwracamy robótkę, jak chcemy przerabiać. I tu, gdzie mamy to, tą dłuższą, oczywiście od kłębka będziemy przerabiać. Wyciągamy dolny, dolny e, drut i przerabiamy na górnym, przerabiając wszystkie oczka na prawo. Należy zwrócić uwagę, jak te oczka się układają, bo te, teraz to będzie tak jak w przeokrążeniach, czyli od przodu nóżki, ale z drugiej strony będziemy musieli przerobić zatylne nóżki. Przerabiamy Wszystkie oczka na prawo. I teraz będziemy pracować w okrążeniach, ale ja zaraz pokażę, żeby całkowicie okrążenie nie wyszło, tylko po prostu przerabiamy tu w okrążeniu, tu się zatrzymujemy i nie jedziemy z powrotem, tylko znowu od dołu ku górze, żeby była ta otwarta przestrzeń dla tego kaptura. O, wszystkie oczka na prawo i później pokażę, jak przerabić za tym dru-, do, drugim okrążeniem. Już będziemy przechodzić na ten wzór warkoczowy, ale póki co teraz wszystkie oczka przerabiamy na prawo. I dochodzimy do tego pierwszego skręcenia. Teraz jeszcze nam to nie będzie wychodziło jako, że możemy pracować na, na całości, dlatego że będzie zbyt ściśle, ale po pięciu do dziesięciu centymetrach można już pracować na całości, ale to za chwilę. I teraz dochodzimy do tego, tego zgięcia kaptura i to musimy przerobić. O, teraz wyciągamy drut tutaj i żyłkę z drutem, cofamy. O. Zmieniamy kierunek i pracujemy, to będzie ten tył kaptura. I też wszystko do końca przerabiamy na prawo. Tutaj chwytamy już oczka. W tym podwójnym narzucaniu oczek, oczka chwytamy za tylną nitkę, za tylną nóżkę, żeby się płasko układało. I tak przerobimy do końca i później pokażę, w którą stronę. Dochodzimy do końca tego rzędu i nie przerabiamy już w koło, bo tu już mamy zakończone okrążenie. Nie przechodzimy tutaj, tylko odwracamy robótkę i teraz przy, przystępujemy do przerabiania wszystkich oczek na lewo. Żeby to będzie ta góra kaptura. O, zaraz pokażę na sweterku, w którym momencie. O, tutaj mamy na okrągło przerobione, jak zaczynamy tu w całości, to tu mamy na okrągło przerobiony ten, ten właśnie róg tej jednego druta, czyli nie ma łączenia, a tu musimy po prostu zostawić otwartą przestrzeń. I przerabiamy dwa rzędy prawymi i przejdziemy za chwilę na przejście na warkocze.
Mamy wykonane dwa rzędy z jednej i z drugiej strony, czyli dwa pełne okrążenia, dwa okrążenia półpełne, bo nie, tutaj nie łączymy tego. Tu tak, okrążenia łączymy, żeby wyszła ta, ten tył kaptura, a tutaj nie łączymy, tylko po prostu odwracamy robótkę i pracujemy na odwrotnym. Teraz pierwsze oczko brzegowe ściągamy i przystępujemy do tego wzoru, który tutaj jest, czyli pierwsze brzegowe, później są dwa oczka prawe, następnie jest oczko lewe i teraz cztery oczka prawe, które w tym momencie już skręcimy jako warkocz. Ja to taki mały warkocz mini. Ja to po prostu nie, nie używam dodatkowych drutów, tylko powoli te dwa oczka pierwsze opuszczam, te z tyłu zabieram, lewy drut z przodu zabiera te dwa opuszczone i skręcam z powrotem na drut i przerabiam wszystkie na prawo. Myślę, że to na początku proszę uważać, żeby to, ale przy odrobinie wprawy już później nie ma to problemu, a nie ma kłopotu z, z tym dodatkowym drutem. Teraz oczko lewe, dwa oczka prawe, znowu oczko lewe i teraz znowu będziemy mieć te cztery oczka, czyli w tym momencie tu mamy dwa oczka prawe, oczko lewe, cztery prawe, które są skręcone, ale co czwartym, co czwartym okrążeniu, czy tam co czwartym rzędzie. Później znowu lewe, dwa prawe i tak dalej. Teraz będziemy skręcać cztery oczka i to będzie dwa opuszczamy, dwa przesuwamy na prawy, lewym podbieramy z przodu, skręcamy, ja już to pokazywałam przy spodniach czy sukience i przerabiamy wszystkie oczka na prawo, jeśli je cofniemy, skręcimy. Następnie jest oczko lewe, dwa oczka prawe, oczko lewe i znowu cztery oczka, które jako warkocz skręcimy, czyli dwa opuszczamy, dwa zabieramy, lewym te opuszczone, skręcamy i przerabiamy wszystkie oczka na prawo. Oczko lewe, I przerabiamy wszystkie oczka na prawo. Do końca już tego. Także mamy trzy warkocze i tak, zresztą ja jeszcze to pokażę, przerabiamy w okrążeniu do tego momentu i później kontynuować będziemy skręcenie. Jesteśmy tutaj już z drugiej strony kaptura, czyli tu przerobione, tutaj i zaczynamy tak jak w poprzednim, żeby było to odzwierciedlenie, oczkiem lewym. I teraz będziemy mieć cztery oczka prawe, które muszą być skręcone z drugiej strony, czyli tak samo opuszczamy dwa, zabieramy na prawy, lewym podbieramy te dwa opuszczone, zakładamy i przerabiamy wszystkie na prawo. To będzie z drugiej strony kaptura połączone, także nie będzie żadnego szycia. Teraz oczko lewe, oczko lewe, dwa oczka prawe, tak jak było z drugiej strony, oczko lewe. Teraz te cztery skręcone od warkocza też tak samo opuszczamy, zakładamy a, i przerabiamy na prawo. I tak robimy do końca. I teraz mamy oczko lewe, dwa oczka prawe, oczko lewe, te cztery skręcone, czyli opuszczamy, zakładamy i przekręcamy. I tak wykonujemy dwadzieścia centymetrów na prawej stronie, skręcamy co czwarty, piąty rząd, a na lewej stronie przerabiamy wszystkie oczka na lewo. I tak wykonujemy dwadzieścia dwa centymetry długości tego kaptura. I później to będzie około tyle, ile potrzeba. Jeśli Ci się podobało, bardzo dziękuję za uwagę i do widzenia.